Hej, witam Was. Dzisiaj chciałem Wam pokazać moją kalamondynę, bo dzisiaj naprawdę wygląda przepięknie. Obsypana kwiatami. Zobaczcie, ile tych kwiatków tutaj jest. Owoców też mnóstwo. Pszczoły sobie tutaj pracują. I po prostu cała obsypana kwiatami, starymi owocami, których jeszcze nie udało mi się zebrać. Zerwałem już chyba w tym roku, czy teraz powiedzmy ponad dwieście, bo sobie spróbowałem jakąś taką naleweczkę z tego zrobić, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dam Wam znać. A tutaj się zapowiada, że i ta końcówka sezonu i następny rok będzie obsypana konkretnie. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Kwiaty, mały owoc, duży owoc. Także to jest właśnie też plus cytrusów, że nie jest tak jak powiedzmy w tych naszych e, owocówkach, które znamy, e, że jednocześnie wszystko owocuje, potem są owoce, zbiera się owoce i potem czeka się na kolejny cykl. Tylko w, cykru, w cytrusach oczywiście też są wyjątki, ale w cytrusach też mamy to powiedzmy na okrągło. To, czyli inaczej w sensie kwiaty, owoce, młode owoce, dojrzałe owoce jednocześnie. No nic, pozdrawiam, trzymajcie się.